Dzień dobry, nazywam się Agnieszka Szeflińska, jestem artystą plastykiem i będę dla Was prowadziła warsztaty, które zorganizowała Fundacja Lux Pro Monumentis razem z partnerem swoim, Fundacją PZU. Ta fundacja Lux Pro Monumentis znana jest w naszym mieście z tego, że organizuje Festiwal Światła. A jak światło, to od razu sobie myślimy, że światło i cień. I cień właśnie będzie bohaterem naszych dzisiejszych warsztatów, naszej zabawy. Zastanówmy się, czy cień zawsze nam towarzyszy. Nie zawsze. A kiedy jest? Kiedy jest słońce, kiedy jest jakieś źródło światła, a my, czy jakiś przedmiot, stajemy na drodze tego światła, no i nie ma dostępu światła w tym miejscu i to jest obszar, w którym powstaje cień. Teraz, zanim zaczniemy naszą pracę, chciałam Wam opowiedzieć bajkę. Taką opowieść o Piotrusiu Panie. Piotruś Pan to taki niezwykły chłopiec, który potrafi latać. Mieszkał w Nibylandii, w przedziwnej krainie, z której tak naprawdę musiał wylatywać do świata rzeczywistego. Uwielbiał słuchać bajek, ale w Nibylandii nie było dorosłych, którzy by mogli te bajki opowiadać. Więc wraz ze swoją przyjaciółką, wróżką Dzwoneczkiem, co wieczór leciał do Londynu, żeby siadać na parapetach okien i przysłuchiwał się bajkom, które mamy opowiadały swoim dzieciom na dobranoc. Najbardziej podobały mu się opowieści pani Darling, która miała trójkę dzieci: Wendy, Jasia i Michasia. I Piotruś bardzo często tam przesiadywał. Siadał na parapecie, okno było uchylone i wsłuchiwał się w bajki przeróżne, które opowiadała pani Darling. Pewnego wieczoru, kiedy tak siedział na parapecie, pani Darling nagle wstała i podeszła do okna. Piotruś bardzo przestraszył się, nie chciał, żeby był zauważony i odleciał. Ale wyobraźcie sobie, że jego cień nie zdążył za nim polecieć i pozostał na parapecie. Pani Darling zdziwiła się trochę, kiedy zobaczyła cień, ale jak każdy dorosły nie miała zbyt dużo czasu, więc zapakowała cień do szuflady i pomyślała, że następnego dnia coś z nim zrobi. Pomyśli, co z nim zrobić. Piotruś, jak zobaczył, że nie ma cienia, rozejrzał się, cienia nie ma. Zaczął szukać. Wpadł do pokoju dzieci i przeszukiwał wszystkie szafki, wszystkie szuflady, aż w końcu na dnie jednej znalazł złożony przez panią Darling cień. Schwycił cień i chciał przykleić do siebie, ale cień, który już wiedział, że fajnie jest zrobić coś innego niż właściciel, wcale nie chciał się do niego przykleić. Robił zupełnie co innego. Piotruś robił skłony, to cień się prostował. Piotruś się prostował, to cień robił skłony. Cieniowi się tak to spodobało, że w ogóle nie chciał się przykleić.
Ten rumor w pokoju, ta gonitwa za cieniem zbudziła wszystkie dzieci. Wendy, rozsądna dziewczynka, powiedziała Piotrusiowi: chłopczyku, może ja ten cień przyszyję do ciebie. Piotruś troszeczkę się zdziwił, że można cień przyszyć. Cień się przestraszył, że będzie przyszywany, ale Wendy wzięła igłę i nitkę i przyszyła cień do Piotrusia. Cień zaczął zaraz robić to samo, co Piotruś Pan. Wyglądał zupełnie jak prawdziwy cień, no był trochę może pognieciony, ale tak to musiał robić to wszystko to, co Piotruś. Podobała wam się opowieść? Ale słuchajcie, ale czy to w ogóle jest możliwe, żeby cień robił co innego niż my? Nie, cień zawsze robi to, co my. Słuchajcie, za moment podejdziemy do ściany i pobawimy się naszymi cieniami. Zobaczymy, czy można wyczarować jakieś kształty inne, czy można powiększyć cień, czy można zmniejszyć. Dobrze, zrobimy sobie taki eksperyment. Dobrze, to chodźcie, tam będzie ściana, na której zrobimy te eksperymenty.
A ja będę jednorożcem.
Albo łosie rogi, tak? Czy cień robi to samo, co my? Czy nie?
Tak.
Tak. On w ogóle nie chce robić niczego innego. A Koszuleczka, a stań tak. Zobaczymy, jak te włosy na wietrze. Ktoś zasłania, ktoś zasłania. O, jeszcze, jeszcze, jeszcze włosy na wietrze. Zobaczcie, jak pięknie ten cień wygląda. Jakbyśmy się ustawili z profilu dokładnie, to można narysować, tak, dokładny profil człowieka. I to co rzucamy ten cień, to są sylwetki nasze, tak? Nic nie widać innego, tylko nasze sylwetki. No i co? Podobały wam się eksperymenty? Tak, super, dobrze, bardzo się cieszę, że wam się wszystko podobało i wszystko się udało. A zobaczcie teraz, co dla was przygotowałam. Mamy tutaj teatr. Jak widzieliście, wszystkie przedmioty rzucają cień i w Chinach w III wieku przed naszą erą stworzono taką sztukę teatralną, gdzie kukiełkami były sylwetki różnych osób czy zwierząt i pojawiały one się na ekranie teatru cienia. Przygotowałam dla was przedstawienie o legendzie, która mówi, jak powstał w ogóle teatr cieni. Wyobraźcie sobie, w III wieku w Chinach rządził cesarz Wu Dim z dynastii Han. Cesarz ten miał przepiękną żonę, która miała na imię Li. Bardzo się kochali. Spędzali ze sobą mnóstwo czasu. Niestety żona umarła, a cesarz pozostał samotny i smutny. Nic go nie cieszyło.
Coraz bardziej pogłębiał się w smutku. Przyjeżdżali do niego różni magicy, którzy chcieli go rozweselić, ale nic to nie pomagało. Przychodzili akrobaci, którzy robili różne sztuki, ale niestety i to nic nie dało. Były też śpiewaczki, które występowały i pięknym głosem chciały rozweselić cesarza, ale i nic to nie dawało. Cesarz coraz bardziej był smutny, nie zajmował się już swoim krajem. Aż pewnego dnia na zamek przybył mędrzec i powiedział cesarzowi, że może przywołać cień jego ukochanej. Jest tylko jeden warunek. Cesarz nigdy nie może zajrzeć za zasłonę, na którym pojawia się jego ukochana. Oczywiście cesarz się zgodził, powiedział, że tak, że nigdy w życiu nie zajrzy za zasłonę. I mędrzec rozwiesił tkaninę jedwabną, na którym ukazywał się cień ukochanej. Przez pierwszy tydzień rzeczywiście cesarz co wieczór przychodził do pokoju i bardzo cieszył się, że widzi ukochaną, ale ciekawość jego wzięła górę. Zapomniał o danym przyrzeczeniu i niestety odsłonił zasłonę. A za zasłoną pokazał się mędrzec z kukiełką przedstawiającą ukochaną jego Li. Najpierw cesarz bardzo się zdenerwował, myślał nawet o tym, żeby ściąć mędrcowi głowę. Ale za moment pomyślał, że może, skoro jemu sprawiało to tak wielką radość oglądanie tak naprawdę teatru, że może by było dobrze, gdyby mędrzec nauczył innych takiej sztuki. I od tego czasu w Chinach teatr cieni zdobył wielką popularność. Czy to jest prawda, czy nie? Nie wiadomo, ale teatr cieni jest sztuką znaną na całym świecie i często grywaną w różnych krajach. Dzisiejsze warsztaty będą polegały na tym, że będziemy tworzyli taki teatr cieni. Za moment pokażę Wam, jak zrobić takie pudło, które będzie bardzo pięknie przyjmowało nasze cienie i będzie super nam służyło. Żeby stworzyć teatr cieni, nie potrzebujemy zbyt wielu rzeczy. Wystarczy jakiekolwiek pudełko, kalka lub papier śniadaniowy, ołówek, linijka długa i dobre nożyczki. Zaczynamy od wycięcia sceny. Przykładamy do naszego pudełka karton, ten, który ma stanowić ekran, i musimy go odrysować. Zrobimy to od strony wewnętrznej. Zaznaczymy wielkość kartonu. Oczywiście to, co wytniemy, musi być nieco mniejsze, ponieważ kalkę trzeba będzie przykleić. Wyrysowujemy sobie linie, które będą służyły nam do wycięcia. Dobrze, gdy mamy odrysowany ten prostokąt, dodajemy po około centymetrze z każdej strony, żeby powstał ten margines, do którego będziemy przyklejać kalkę. Kiedy mamy już wyrysowany nasz ekran, wycinamy nożyczkami. Jeżeli są osoby dorosłe, to one oczywiście mogą posłużyć się nożykiem introligatorskim. My natomiast wytniemy to nożyczkami. Dobrze, kiedy mamy już wycięty ekran, dokładamy kalkę. O, idealnie się wpasowało to. I teraz taśmą klejącą lub klejem przyklejamy kalkę do pudełka. Najlepiej robić to w dwie osoby, wtedy wszystkie te elementy są dobrze naciągnięte. Jedna osoba przytrzymuje, druga klei. Ale zobaczcie, że jest to bardzo, bardzo proste i bardzo szybko zrobimy cały nasz teatr. Dobrze, kiedy dokleimy folię, mamy już scenę, na której będą występowały nasze kukiełki. Oczywiście, żeby je wprowadzić, musimy po bokach zrobić otwory, bo będziemy tędy wprowadzali te nasze kukiełki. Po bokach musimy wyrysować prostokąty, przez które będziemy wprowadzali nasze kukiełki. Nie muszą być bardzo szerokie te otwory, ponieważ kukiełki są płaskie. I znowu wycinamy kolejne elementy. Gotowy otwór wygląda w ten sposób. Przez niego będziemy wprowadzać kukiełki. Z drugiej strony wykonujemy to w ten sam sposób. Mamy po dwóch stronach wycięte otwory. Brakuje nam jeszcze tylko otworu z tyłu, przez które wprowadzimy źródło światła. Otwór musi być mniej więcej takiej wielkości, jak będziemy wprowadzali światło. Może on być okrągły, czyli wycinamy mniej więcej na środku.
No i właściwie cały nasz teatr jest już gotowy. Sprawdzimy tylko, czy działa. Wprowadzimy kukiełkę. Tak, teatr gotowy. Nie zajęło to dużo czasu, a zrobiliśmy świetną rozrywkę dla całej rodziny. Zobaczcie, jak mamy pudełko gotowe, to oczywiście potrzebne są nam kukiełki. Te kukiełki w teatrze cieni to są tylko sylwetki, czyli tak naprawdę interesuje nas kontur zewnętrzny. To, co obwodzi. Bo zobaczcie, te kukiełki ani nie mają oczu, ani nosów, ani ust, ani nie jest pokazane, jak są ubrane. Występuje tylko sylwetka, czyli taki cień. Oczywiście jest to płaska kukiełka i zobaczcie, że przymocowana jest na patyku. My mamy akurat patyki do szaszłyków, które będziemy tutaj naklejać. I teraz, co jest waszym zadaniem? Tak, podzielcie się na grupy, dwuosobowe najlepiej, i wymyślcie swoje własne przedstawienie. Na kartonach czarnych proszę, narysujcie swoje wymyślone postaci, takie, żeby były jak najmniej skomplikowane, bo trzeba będzie to wyciąć, a w dodatku niezbyt duże, bo muszą wejść jeszcze nam do tego naszego teatru, prawda? Czyli teraz wasza rola polega na tym, żeby wymyśleć przedstawienie i zrobić kukiełki. Zobaczcie sobie te, które tutaj są, jak one wyglądają, tak, jak są przymocowane. Proszę.
Można sobie jednego człowieka odrysować?
A odrysować człowieka. Ja bym wolała, żebyście sami stworzyli własne.
Będziemy próbować.
Dobrze.
A co jest ważne, w którą stronę?
Wiecie co, ważne w którą stronę, bo jeżeli mamy dwie postaci, tak, które mają ze sobą rozmawiać, to ich profile muszą być skierowane do siebie, tak? Ale zobaczcie, że tak naprawdę czy z tej, czy z tej strony pokażecie tę postać, to tak naprawdę dla cienia nie ma żadnego znaczenia. Tak możemy je sobie obrócić i w jedną, i w drugą stronę. Dobrze. Jeżeli macie już jakieś pomysły, to bardzo proszę, zabieramy się do pracy.
Nam teraz mały kot, dobra?
Tak? Najpierw wymyślamy historię.
Kochani, wszystkie przedstawienia były fenomenalne. Mam nadzieję, że wszyscy uczestnicy warsztatów naszych też zrobią tak piękne przedstawienie, jak tutaj dziewczynki. Mam nadzieję, że przyślecie nam swoje filmy z przedstawieniami. Dziękujemy za udział w naszych warsztatach.